Dzisiaj najważniejsze wiadomości pochodzą z Ukrainy. Ukraińskie siły zbrojne wykryły ogromne zgrupowanie rosyjskie, włamując się do sieci kamer bezpieczeństwa w pobliżu kluczowych rosyjskich baz i odkrywając ogromne siły zgromadzone w celu przeprowadzenia kolejnej fali operacji ofensywnej. Ukraińcy natychmiast podjęli działania, wystrzeliwując wszystkie dostępne pociski i drony, niszcząc konwoje, zanim dotarły one na pole bitwy. Ostatnia rosyjska ofensywa w kierunku Dobropillia zakończyła się katastrofą, ponieważ osłabione formacje ruszyły do ataku bez odpowiedniego wsparcia artylerii broni pancernej i zostały rozbite w niszczycielskiej ukraińskiej zasadzce. Teraz Kreml próbuje ponownie, tym razem Rosja ponownie rozmieszcza pełne brygady, które mają przebić się przez ukraińskie okrążenie. Główną siłą dowodzą 155. i 40. Brygada Piechoty Morskiej, a do ofensywy dołączają jednostki powietrzno-desantowe z 11. Brygady i elementy 76. Dywizji pochodzące z sektorów Kursk, Bachmut i Chersoń. Są to jednostki, na których Rosja polegała już wcześniej, aby dokonać ryzykownych przełomów. W szczególności 155. Brygada musiała być odtwarzana co najmniej 13 razy, ostatnio po katastrofalnych stratach pod Kurskiem, co czyni ją jedną z najbardziej niszczonych jednostek podczas wojny. Ponieważ rosyjskie działania ofensywne w tych sektorach utknęły w martwym punkcie, ich sukces zostaje poświęcony, a siły przekierowane na front pokrowski, próbując uratować przegraną bitwę, która toczy się obecnie w rejonie Dobropillia. Ukraina nie czeka, aż druga fala dotrze na front, podobnie jak w przypadku wcześniejszej zasadzki przechwytuje Rosjan w trakcie przemarszu. Ukraińskie zespoły cyberbezpieczeństwa otrzymały zadanie włamania się do rosyjskich systemów ruchu drogowego i kamer bezpieczeństwa w okupowanych regionach. Dzięki temu siły ukraińskie otrzymują w czasie rzeczywistym dane wizualne dotyczące tras rosyjskich konwojów, harmonogramów i obszarów postojowych bez konieczności polegania na nadzorze satelitarnym lub dronowym. Po wykryciu amunicja krążąca taka jak RAM-2X jest wystrzeliwana w celu przechwycenia rosyjskich pojazdów w trakcie transportu, uderzając w nie, zanim dotrą one na front. Są to kompaktowe drony przeznaczone do zasadzek na konwoje, zdolne do identyfikowania poruszających się pojazdów, krążenia nad nimi, a następnie nurkowania bezpośrednio na cele z niszczycielską precyzją. W ciągu ostatniego tygodnia rosyjskie kanały wielokrotnie skarżyły się na te ataki, szczególnie w regionie Doniecka. Filmy pokazują wiele ciężarówek i pojazdów opancerzonych trafionych podczas transportu, często w obszarach położonych daleko za linią frontu. Dla Rosji jest to poważny problem. Posiłki giną, zanim jeszcze zdążą przystąpić do walki, a w przeciwieństwie do ostrzału lub ataków dronów w pobliżu frontu, ataki te mają miejsce w głębokich strefach tylnych, które wcześniej uważano za bezpieczne. Ci, którzy przeżyją przegrupowanie, stają w obliczu drugiej fali ataków, ponieważ jednostki ukraińskie rozpoczynają teraz skoordynowane operacje oczyszczania terenu w momencie, gdy nowe oddziały rosyjskie przybywają w pośpiechu. Nagranie z 93. Brygady Zmechanizowanej pokazuje ukraińskich zwiadowców wkraczających do spornej wsi pod osłoną czołgu T-80 BVM, wypierających pozostałych rosyjskich obrońców i metodycznie oczyszczających teren. Czołg nie tylko zapewnia siłę ognia, ale także służy jako mobilna osłona dla nacierającej piechoty, umożliwiając jej przemieszczenie się po otwartym terenie i oczyszczenie budynków z bliskiej odległości. Po zabezpieczeniu terenu wkraczają kolejne oddziały, aby ustabilizować linię. Następnie następuje trzecia fala, szybki atak elitarnych formacji, jak pokazują nagrania z grupy Spear Brigade z Azowa, które pokazują ich natarcie pod ostrzałem zwartej formacji, przedzierając się przez linię drzew i pola gruzu, aby dotrzeć do umocnionych punktów wroga. Nagrania pokazują że nie angażują się oni w długotrwałe walki, zamiast tego poruszają się szybko, ściśle koordynując swoje działania i korzystając z nadzoru dronów, wykorzystując agresję i przeważającą siłę, aby przełamać pozostałości rosyjskiej linii. Ogólnie rzecz biorąc, Ukraina nie czeka już na formowanie się rosyjskich ofensyw, ponieważ posiłki są obecnie postrzegane nie jako przyszłe zagrożenie, ale jako ruchome cele, śledzone i przechwytywane, zanim dotrą na front. Zmiana ta jest napędzana przez nadzór w czasie rzeczywistym, integrację dronów oraz hakowanie kamer ruchu i bezpieczeństwa w okupowanych strefach. Ponieważ tak wiele sił zostaje zniszczonych w trakcie przemieszczania się, Rosjanie nie mają możliwości skoncentrowania swoich jednostek w celu przeprowadzenia dużego przełomu, ponieważ zbyt długie oczekiwanie na zebranie się dużej grupy spowodowałoby jedynie dodatkowe ataki ukraińskie. Zasadniczo ofensywa Rosji jest rozbijana w trakcie przemieszczania się, a Ukraina atakuje szybciej niż Rosja jest w stanie przegrupować się, a ocalali są skutecznie eliminowani. Wielu z Was pytało, gdzie można znaleźć mapę, której używamy w naszych raportach. Z przyjemnością informuję, że dzisiaj w końcu udostępniamy naszą interaktywną mapę wiadomości. Dzięki niej będziecie mogli śledzić codzienne zmiany na froncie, oglądać nieocenzurowane materiały filmowe z naszych raportów, a nawet korzystać z mapy topograficznej, aby zobaczyć, jak wysokość terenu wpływa na przebieg walk. Przeanalizowaliśmy wszystkie dostępne interaktywne mapy, aby stworzyć najlepsze możliwe oprogramowanie do najwygodniejszego i najskuteczniejszego codziennego monitorowania wiadomości przez nasz zespół badawczy. Teraz udostępniamy je również Państwu. Aby uczcić uruchomienie interaktywnej mapy wiadomości, wprowadzamy również największą 50% wyprzedaż wszystkich planów subskrypcyjnych. Subskrybując, nie tylko uzyskasz dostęp premium do mapy z jeszcze bardziej zaawansowanymi funkcjami, ale także odblokujesz wszystkie nasze ekskluzywne aktualizacje strategiczne, przeglądy wszystkich frontów i filmy dotyczące strategicznej geopolityki. Kliknij link w opisie, aby zostać ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Jestem naprawdę wdzięczny wszystkim, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie znaczy dla nas bardzo wiele.